Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. Obsidian Flames właśnie przybył do waszych sklepów i pewnie już też przybył do was. Chociaż co ja gadam, na pre-release otwieraliście. Najbardziej chyba poszkodowany set dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dlaczego poszkodowany? No bo za miesiąc z haczykiem mamy sto pięćdziesiąt jeden i mamy set z Charizardem, który <laughs> już jest na wyprzedażach w Stanach Zjednoczonych, albo można go kupić dosłownie w cenach hurtowych. W Polsce jeszcze takiego dramatu nie ma, ale jak ktoś wejdzie na Cardmarket i sobie porówna ceny, to się też może zdziwić. Dzisiaj otworzymy sobie jednego, jednego booster boxa, tylko po to, żeby sprawdzić, co tam jest w tym secie, co tu się takiego ciekawego dzieje, karciochy sprawdzić i tak dalej. Bo ja szczerze mówiąc, odkąd Scarlet Violet wjechało, to tak niespecjalnie patrzę, co jest w tym secie. W setach, tak? Pierwsze sety wiadomo, to było zdziwko, ale ten trzeci, to oprócz Charizardów, to nic specjalnego w sumie nie wiem. Mamy tutaj Dragonite'a, nie widziałem żadnej formy Dragonite'a, tak samo Tyrka. No Charizardy są cztery, tak? Bo mamy złotego, mamy E X-a, mamy Alt Arta i Full Arta. Tego widziałem Alt Arta i to jest wszystko, co widziałem z tego setu. Jeszcze Bebilot, Bebilot w wersji tej tam zwykłej. Znaczy zwykłej, mały, mały, mały alt arcik. Weźmy sobie kamerę, no i jedziemy. <laughs> Różni ludzie wysyła, wysyłają mi różne zdjęcia, że tych Charizardów to wpada jak masakra, że jak nie jeden, to drugi, to trzeci. Czy my tu chcemy robić jakiś flip? Ja już zapomniałem, jak się paczki otwiera. Te trzy otworzyłem nad morzem i to była taka nostalgia, że panie. O, Gloom jest chyba fajny, nie? Altartowy. Bronzor bardzo ładny. Patrol Cap, bardzo podobny do, do czapek y, tych. Tych tam, od pociągów. Endo i Ino? O kurczę, zapomniałem, ale wstyd. Wiecie, o co chodzi. Train Boys, o. Bellossom, Pokémon League Headquarter. To jest najsmutniejsza liga. W jednej sali wszyscy siedzimy. Bardzo smutna liga. O, mamy Charmandera, ale początek. Charcadeta i Palafin. A to Palafin się nazywa. Zrobiłem go i nawet nie pamiętam. Wiem, że ten Palafin jest w altarcie. Więc... A tak, no, no, tak, jest w altarcie. Taki spoko. No on jest wzorowany na tym My Hero Academia. Mogli coś innego w sumie wymyślić, ale nie jest źle. Yangus, Charmander zwykły, Dratini. To bardzo ładny. Oddish, Ninetales. Chyba też jest w altarcie Ninetales i bardzo ładny jest ten Ninetales. Tu mam Poltergeista, Toad Król. Czemu, czemu robią kopie Pokemonów z przeszłości? No nie mogą czegoś nowego wymyślić. Znaczy, lubię go, ale tak wiecie, no.
Foongus, Scovillain. O, to na, to na przykład jest design, moim zdaniem od zera. Jest bardzo fajny, to są papryczki, nie? To są ostre papryczki, więc roślinno-ognisty. Nie wiem czemu preewolucja to jest jakiś mały ptak, ale to są dla mnie papryczki. I tu mamy Glimamore, Glimmore E X. I to też jest design od zera. Też mi się bardzo podoba, mimo że sam Pokémon bardzo dziwny. Ale mamy pierwszego hita, zwykłego E X-a. Paczki się otwiera już całkiem przyzwoicie. Na jakość kart już chyba narzekać nie ma co. Myślę, że wobec ery poprzedniej Glimmet też, też zupełnie, to jest to coś fajnego. Wobec poprzedniej ery trochę gorszy jednak jest ten design, ale no cóż, nie można żyć wiecznie przeszłością. Dobra, Tadpulp. To jest, bo to jest żarówka, nie? <laughs> Wodna, wodna żarówka. Beartic jest fajny. Charmeleon oczywiście jest fajny. Excadrill też jest bardzo fajnym designem. Jest właśnie coraz więcej dyskusji o tym, czy Pokémony mają fajny design. Na przykład Lechonk jest bardzo fajnym designem, nie? O, patrzcie, Palafin w wersji alt-artowej. O ile same delfiny są bardzo spoko, sam Palafin jest taki... Mm, za bardzo tego My Hero Academia prób-, próbowali wcisnąć, ale sama karta bardzo ładna. Bardzo fajne, żywe kolory. Bardzo tak... Znaczy ja lubię niebieski, <laughs> nie? Więc mi pasuje. Bardzo ładna karta. I mamy Scizor. O, Scizor jest jeszcze. Scizor też przecież jest bardzo świetnym designem. To jest druga generacja. Yy, jak ja to nagrywam, jest po Pokémon Presents. Tego z ósm-, z ósmego sierpnia. Pogadamy sobie o tym Pokémon Presents, bo jest, jest o czym pogadać. Lechonk, łopanie, gdzie ty się przebijasz, chłopie? Ale to są dwa Lechongi. Solrock jest fajnym designem. Dugtrio wiecie, że jest jednym z pierwszych Pokémonów, które w ogóle wymyślono. Houndstone jest... Mm, ale to jest kwestia gustu. Larvitar jest. Larvitara moglibyśmy trafić, ale to nie w tej parce. Tu mamy Sinistea i Darkraia holograficznego. I nic więcej. Naprawdę, po tym ostatnim <clears throat> wiecie, no Pokémon Presents, w którym pokazali, no myślę, że nie będę kłamał, jeżeli powiem, że chodzi o Wiglett. Jeśli chodzi o Raikoła, a raczej to przecież nie jest Raikou w komentarzach. O właśnie, linia Pidgeotto jest tutaj. Mam nadzieję, że coś trafimy. Dragonair, Armorage, Tadpole, Kangaskhan i Togekiss. No, bo żeby, żeby nie przerywać kolejnych paczek, jest bardzo dużo dyskusji o tym, że Raykozaur to nie jest Raikou, no bo nie jest Raikou, ale wygląda jak dziwna kopia Raikoła. No, no nie oszukujmy się, te Paradox Pokémony są tak robione, żeby to była kopia Pokémona, którego znamy, tylko jakaś taka dziwna.
Znaczy, dziwna, no. Są Pokemony, które dobrze wymyślili jak Salamence i są takie jak Raikou, które wyglądają strasznie. Chociaż w sumie o Suicunie mówili podobnie, chociaż Suicune <laughs> wygląda lepiej od tego Raikoua. No nie wiem, po prostu o tym będzie osobny materiał. Więc sobie pogadamy w przyszłym tygodniu. Teraz zajmijmy się czymś milszym. Pootwierajmy te paczki do końca, zobaczymy, jakie będą trafienia. Tu mamy Spoinka, Dratini i Claydol. O, Claydol tu widzę rozstrzeliwuje biednych ludzi. Nie spodziewałem się takiej agresji ze stron kart Pokémon. O, Palpit. Nie wiedziałem, że Palpitoad ma taki język. Zigzagoon. To jest Pokémon, który mi się zawsze nie podobał, ale już się tak do niego przyzwyczaiłem, że jest ok. Skytear, no to wiadomo, wszyscy uwielbiają. Meltan jest ciekawy. O, tu mamy ziomka z, z tej nowej ligi. Znaczy nie ligi, to były te biedne dzieci, złe dzieci, buntownicze dzieci. Crabominable, Brassius i Scovillain. Scovillain jest R R-ką. Nie spojrzałem wtedy, że to była R R-ka, bo chyba widzieliśmy reversa. Powiem wam, że paczki jakoś tak się lepiej otwiera. Chyba już to ogarnęli, bo czasami jak się otwierało jakieś grubsze paczki, to łomatko. Granbull tu jest. Malamar. No Grumpig, bo widzieliśmy Spoinka, Graveyard, Graveyard, Kamchu i Ortega z naszym full artem. Mm. Nasz różowy chłopak. Ja, ja, ja nie jestem fanem tych. Ich piątka była, tak? Team, Team, nie Team Yell. Team Star, tak? Oni byli team. Widzicie, ja nawet zapomniałem, jaki to team. Team Star. No, no nie, nie przemawiali do mnie ci goście. Wolę jednak zdecydowanie losowego full art Pokemona. No ale jest trafienie. A, Lillipup z plasteliny. A to jest ekstra. Crabrawler. Jak trafimy złotą kartę, to ją podrę. Tak sobie wymyśliłem ostatnio. Z, przepraszam, nie złotą kartę, tylko złotą energię. O. Bo tyle trafiamy złotych energii, że ja mam ich już po prostu dość. I liczę, że jej nie trafimy. Ale jak trafimy, to będę musiał to zrobić, bo, bo nie widzę innego wyjścia. Mam już dość złotych energii. Nikt ich nie chce. Na handlu są słabe. O, Clefairy też fajny. Bellibolt. Ale to on ma tu buzię, nie? Nie tutaj. Tu ma buzię. Bellibolt. Trevenant. O, Flamigo. <clears throat> Sznubul. Oddish i Tundur. Thundurus to jest. Ale no, jen, ile tych energii już było, to jest masakra. Na razie, jak widzimy, box taki nie, nie, niespecjalnie mnie rozpieszcza. Tych trafień jest dość mało. Mamy trzy trafienia na razie. O, tak wyglądają miasta w tej grze. Jeden budynek, do którego nie można wejść. Cryogonal, Krabamina, Mewile jest. Uuu. Arven?
Przedrukowali Uncommona? Serio? No chyba żartuję. No. Nie no, O B F ma opis. Przedrukowali Uncommona. No ja jestem... No, jest Reverse, Reverse, znowu Darkrai. Przedrukowali Uncommona po zaledwie dwóch dodatkach? Bez sensu. Przecież jeszcze to, to, to... Dlaczego? Nie kumam. Po co? Po co? No, Cryogonal, Togepi, no tak, bo był od Eelektross jest Uncommonem, no ciekawe, Bronzong też, Beartic, Inkay, Salandit jest ciemność, Melmetal i X. Ciekawe, jak ten Melmetal się sprawdza. Ostatni Melmetal był w Pokémon Go i nie wiem, czy pięćdziesiąt eurocentów to jest najniższa cena, czy jest jeszcze da się niżej zejść z tą kartą. Barnsley, Dolliv, o, znowu Dolliv, o, Tympole jaki fajny. Stunfisk, Umbreon jest, uuu, to sobie zostawię na boku. Może będzie w rewersie gdzieś tam po drodze. Poppy, Gym Leader taki, eh. Seismitoad, Smoliv, o, Vespiquen, biały full art. To już mi się podoba. To moim zdaniem wygląda dobrze. Znaczy ja lubię te karty, nie? Teraz Terastallized psychiczny robak. Okej. Bardzo fajnie. To jest plus. No to już troszkę się poprawiło. Był Melmetal, już dwa full arty. Nie wiem, czy trzeci będzie. Jeden, jeden w boksie to jest gwarant, dwa w sumie prawie, że też. O, Surskit jeszcze jest Charmeleon. Ale nie trafiliśmy ani Pidgeotto Line, ani Charizard Line. I w tej paczce też nic takiego nie ma. Ale do połowy boksa jeszcze trochę. A mamy trafień, już wam mówię, piętnaście. piętnaście trafień. Wolno idzie, nie? Numer bardzo fajny. Graveyard, Tynamo, Lunatone, Dartrix. O, Oinkologne oczywiście. Buizel, wow! Ale dobrze wyglądający Ace. A to jest E X, to jest Alt Art. <laughs> To jest Alt Art duży. Ace Q E X, ale to fajnie wygląda. Tera Type, ognisty, wodny. Ale to naprawdę fajnie wygląda, powiem wam. Bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy jest dobry, pewnie nie jest. Yy, Discard Energy sto sześćdziesiąt, trochę mało.
Ale fajne, ale można od razu go kłaść, nie? E, no baja. To jest fajny, podoba mi się. Podoba mi się, nie jest to tam Charizard rozchwytywany, ale super art, naprawdę super art, bardzo mi się podoba. Nie spodziewałem się. Może trafimy jeszcze jednego takiego altarta. Też z reguły jest jeden, nie? W boksie. E, Ortega, Tadpole, o, <laughs> oczywiście. Tak myślałem, że go trafię, jak go widziałem. Taki bardzo prosty arcik. Bellibolt. Bellibolt, Toxtricity i tyle. Jeżeli ten materiał będzie miał dużo cięć, to bardzo Was przepraszam, ale jak wróciłem z urlopu, to mi się przeziębiło. Więc ciągnę nosem. O, Froki, Darumaka. Salazzle. Ciągnę nosem, no i co ja tam chciałem powiedzieć? No nie wiem, te karty nowe, co właśnie widzimy, trochę rozpraszają. Entei. To nie jest ten Entei. Czekam na paradoks Enteia. Jak Raikou wygląda jak wygląda, to Entei będzie jak stegozaur. Ja teraz się na dinozaurach znam, bo moje dzieciaki uwielbiają dinozaury. Więc jak mamy Brachiozaura i mamy... No Oviraptorem jest bardziej, nie? Suicune jest taki bardziej Oviraptor, a nie Tyranozaur. No to ja myślę, że zrobią stegozaura. Czyli będzie miał jakiegoś garba, będzie miał na plecach coś. Takie jakieś głupoty będzie miał. Geta. A ona też jest w altarcie. Najgorszy czempion. Po tylu latach ktoś przebił tą babkę z Kalos. No, trochę to trwało. Połowa boksa za nami. Mamy trafień, już wam mówię, trzy, sześć, siedem. No to brzmi dobrze. Może jeszcze coś fajnego wyciągniemy. Dwa I X-y małe, więc na pewno jeszcze dwa będą. O, ale Lilon fajny. Skarmory. Na wakacjach trafiłem Shiny. Oczywiście były te roślinne i skamieliny, to ja oczywiście trafiłem tego. Skarmory. Skwovet i Claydol znowu niszczy świat. Dragonite jeszcze jest, ale to Dragonite musi być, też musi być Teratypem, nie? On może być takim czarnym koniem tego setu, bo wiadomo, no Charizard to już wszyscy tymi Charizardami tam handlują na lewo i prawo, ale ten Dragonite, Dragonite z Evolving Sky się trzyma świetnie, wiecie? Ja się nie spodziewałem, że on tak będzie, będzie umiał, ale trzyma się całkiem dobrze. A to bardzo prosty art, bardzo uroczy, bardzo ładny art. A w ogóle chyba to nie była grywalna karta. Drillbur, Kapczu. Czy my coś nowego jeszcze zobaczymy? O, Uncommon Serena, okej. Jeszcze coś zobaczyliśmy. Pupitar, Glimmora i X Full Art. Okej, może być. Jest to full art, ja lubię zwykłe full arty. Nie zajmują jakiegoś slota super rzadkiego, przynajmniej tak mi się wydaje.
A jeżeli ma to być jakaś gratisowa karta, to tym bardziej może być. Mało mamy alt artów małych, bo chyba powinny być trzy albo cztery, a mamy dwa. Więc jeszcze coś się powinno pojawić. Umbreon, Umbreon w Uncommonie, bardzo fajnie. O, Lapras! Laprasa nie widzieliśmy. Meltan, <laughs> Lapras w reversie, znowu Scovillain. Ale ten rare slot jest taki <clears throat> bidny. Chociaż zakładam, że pewnie otworzymy boxa, będziemy mieć niektórych po trzy powtórki, a będą jeszcze jakieś holo rare, których nie widzieliśmy. I będą dopiero w kolejnych odcinkach. Uncommon, którego nie widzieliśmy. Skarmory, Cleffa, P J, Thundurus i śmietnik. No, myślę, że solidny box. Trzy full arty są. No licząc z tym alt arcikiem, nie? Nie, bez nawet. Czyli dużo, ale mi wysycha w gardle. Zaraz będzie przerwa. Gumshoos! Jeszcze go nie było. Pupitar, Darmanitan, Patrol Cap, Scizor. Zaraz mi głos zdechnie. A, chyba już trochę lepiej z głosem. Swoją drogą widzieliśmy dwa Umbreony, ale ja nie wiem, czy myśmy widzieli Eevee. Jest Eevee w tym dodatku? No, karta wyłaź, znaczy paczka. Litwick, Litwick? Yungoos, Charmander, Dratini, Eelektross, Flamingo. Ło! Bronzong nam się tutaj wrzucił. Punch, Eelektross i Geta. A co ta Geta robi w ogóle? Search your deck for two basic energy. Attach them to one Pokemon. During this turn your Pokemon can un can't attack. Ale ten Pokémon, który dostał tą kartę, tak? Chyba tak. Czy to ogólnie chodzi o... Bo jeżeli ogólnie wszystkie Pokémony nie mogą atakować, to słabo. A jeżeli ten, to, co dostał energię, to jeszcze tam do ogrania. Dobra, Foongus, P J, Grumpig, Bellibolt, Trevenant, Bronzong, Lycanroc, Scovillain chyba z czwarty. Naprawdę, już pełno ich było. Nie mamy złotej karty i mamy tylko jeden duży alt art. Z reguły jak nie ma złotej dużej karty, to są dwa alt arty. Ok, widzę jakiegoś E X-a. Foongus, P J, Litwick. Wow! Bulk mi się przesuwa. Wciąż śliskie są te karty. Togetic. Bunnelby, Kapska Kit, Dragonite E X. Ok. Mamy naszego E X zwykłego. <clears throat> Czapka zajmuje. Spójrzcie, prawie go nie widać. Strasznie małe ekrany. Znaczy ekrany. Yy, miejsce na, na samego boxa są w tych E X-ach. Glimamora trochę bardziej widoczna.
No i co? I tak dobrze mi szło otwieranie i się znowu rozwaliło. Dobra, dobra, pojedziemy szybciej, co? Tutaj mam Drampa jest. P J! Ejo! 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 To wygląda świetnie. Mi się tak podoba ten art. Jest fantastyczny. Widzę printliny niestety. Tu jest kreska, a tu jest kreska. Wiecie, te typowe printliny, że są poziome i, i pionowe. Ale jest P J! P S A piętnaście by to nie było, ale jest P J. No tak, bo właśnie <clears throat> brakowało nam jednego alt arta, przynajmniej jednego. Zobaczymy, jak będzie w kolejnych pakach. Pojedziemy już szybciej. Już długi jest ten materiał. To mamy, mamy Wigleta, Masquerena, Toxtricity. Dobra, może już te paczki tak. Zobaczmy tu. Mamy, uwaga. Steam Star Granta też dali? Ale dlaczego? Dlaczego przydrukowują trenerki, co nie mają pomysłu, co wydrukować? No bez przesady. Metę im to złamie. A co tutaj mamy? Tu coś mamy. Revavrooma E X. Pięć paczek do końca. No nie widzę złotej karty i też nie widzę <clears throat> drugiego alt arta, więc zobaczymy, czy coś tu trafimy. Mawile. Dwa Mawile chyba. To jest chyba piąty Scovillain. Serio. Chyba piąty. A, jedziemy. Kolejna paka. I... I nic ciekawego. Palafin też już był. Kolejna paka. No gdzie jest złoty? Gdzie jest złote? O, nie chcę złotych energii. Patrz, patrzcie, przestały się pojawiać. Co mamy tu? Znowu nie mamy nic chyba. Reverse, reverse, holo. Mam wrażenie, że trzy holo na krzyż się pojawiają. Przedostatnia paczka, czy będzie last... Przed... Eh, przed last pack macie. O, jest Eevee jednak. Jest Eevee. Toedscool, Houndour, Kombi, co takie różne? Kangaskhan. Okej. Stadion. Okej. Nawet nie wiedziałem, że są stadiony. Mamy złotą kartę. Once during your turn. A nie, to jest trenerka. You may search their deck Artisan. To jest... To jest uncommon z tego dodatku? Hm. Bo nie kojarzę w ogóle. Były takie karty?
Znaczy ja pewnie teraz nie znajdę. No to zawsze tak, że się nie znajdzie jak się chce. A potem skończę nagranie i ta karta mi spadnie na podłogę. A, nieważne. <clears throat> No ale mamy złotą kartę, nie jest to energia. Prawda, nie jest to też Pokémon. Ale niech wam będzie. Pokémon Company. I ostatnia paka, mamy... Nic nie mamy. Entei, parę reversów. Koniec. Dobra, pozbierajmy to do kupy. No i tak. Cztery eksy. Takie mało popularne pewnie, oprócz Dragonite'a. Nie wiem jak z grywalnością, nie mam pojęcia. Full arty z trzech różnych kategorii. Zwykły Pokémon, zwykły koleś i ten biały. Bardzo lubię te białe. Alt artowe karty są cztery. <laughs> Ace Q jest E X-em, więc to jest duży alt art, co ma dwie złote gwiazdki. Te mają po jednej. P J Super. Ten fajnie wygląda, tego się spodziewałem. A ten mi się podoba bardziej niż zakładałem, <laughs> naprawdę. To jest super. Super ekstra jest. No i mamy złoty stadion. Znaczy, złotą trener. Nie, no stadion. Jest stadion, dobrze, jest stadion. Złoty stadion. Hm. Dawno nie było złotych stadionów. Albo ja nie trafiałem. Ile w sumie tego wszystkiego jest? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. dwanaście tylko, mało. Ale jakoś nie mam wrażenia, żebyśmy wyszli jakoś kiepsko. No, myślę, że całkiem spoko. Dobra, tyle na dzisiaj. Pierwszy odcinek z Obsidiana. Do zobaczenia w następnym.